ShowMAXX. Nieziemskie gwiazdy, największe hity, wywiady, plotki.
Wygląda na to, że kończy się o wiele więcej niż rok 2015 i o tym dzisiaj tutaj, czyli w wideowydaniu ShowMAXXa. Karolina Kowalska z tej strony, witajcie. Kończy się na przykład kariera piosenki All I Want for Christmas. Słuchajcie, według badań pewnej agencji śledzącej trendy w muzyce, po raz pierwszy od 20 lat Mariah Carey i All I Want for Christmas nie jest świątecznym numerem jeden. W tym roku najchętniej po raz pierwszy od 1994 roku, tak, taki rok kiedyś był, słuchamy coveru piosenki Paula McCartneya, czyli Wonderful Christmas Time. Czyżby wychodziło na to, że my już dostaliśmy absolutnie wszystko, o czym marzyliśmy pod choinkę? W niedzielę jak grom z jasnego nieba spadła na nas informacja od Eda Sheerana o tym, że robi sobie przerwę, ale nie taką zwykłą, zapowiadaną przerwę od muzyki, którą planował już od jakiegoś czasu, tylko przerwę od świata, słuchajcie. Ed Sheeran postanawia uciec od cywilizacji, rozstać się z telefonem, z komputerem, z social mediami, z mailami, z SMS-ami i ze wszystkim, co może zajmować mu w tym czasie głowę. Ed postanawia zwiedzać świat i patrzeć na niego oczami, a nie przez aparat swojego telefonu. Obiecuje, że tę przerwę swoim fanom wynagrodzi już w przyszłym roku nowym, trzecim i podobno najlepszym w jego karierze albumem. No ale jak? To tak trochę smutno, bo Ed Sheeran, który znika na rok, to tak trochę jak przyjaciel, najlepszy przyjaciel, który nas rozumie, wyłączający telefon. I to nie jest jedyne rozstanie, bo za nami ostatni występ One Direction. Chłopaki obiecali, że po przerwie wrócą, no ale historia muzyki zna już takie przypadki, kiedy boysbandy owszem wracały na listy przebojów, tylko że jakoś tak każdy walczył o pierwsze miejsce solowo. Chłopaki podczas finału 12. edycji programu X Factor, z którego sami się wywodzą, zaśpiewali dwie piosenki, no a potem były już tylko łzy, wspomnienia i wzruszenie. Oni odchodzą, to znaczy robią sobie przerwę, Ed Sheeran robi sobie przerwę, tylko Justin Bieber zostaje. No i widzicie, a mówią, że taki niedojrzały, na niego można jednak liczyć. Polski koncertowy kalendarz na 2016 rok coraz bardziej się zapełnia. W tym tygodniu pojawiła się informacja o tym, że do Polski przyjeżdża Mariah Carey, czyli gwiazda światowego formatu i prawdziwa diwa muzyki. Zagra w Krakowie 11 kwietnia. A już za półtora miesiąca, bo 2 lutego w łódzkiej Atlas Arenie pojawią się po raz pierwszy również w Polsce panowie z Imagine Dragons. Jak sami zdecydowali, ta informacja pojawiła się w tym tygodniu, przed nimi na scenie zagra nasz polski Lemon. Gratulujemy, trzymamy kciuki. No i już nie możemy się doczekać tej hybrydy. Wyobraźcie to sobie, Imagine Lemons. I na koniec największa premiera 2015 roku, czyli Star Wars Przebudzenie Mocy. Premiera odbyła się w tym tygodniu w Londynie, a na czerwonym dywanie pojawiły się największe gwiazdy. Między innymi Carrie Fisher, Mark Hamill i Harrison Ford. Polska premiera superprodukcji Gwiezdne Wojny Przebudzenie Mocy odbyła się wczoraj, w piątek 18 grudnia. Najbardziej zagorzali fani już ją widzieli, a jeżeli wy jeszcze nie mieliście okazji, no to niech moc będzie z wami. Na dzisiaj to tyle, a zanim zobaczymy się w kolejnym ShowMAXXie, to już teraz zapraszam was na wigilijne spotkanie z całą wielką rodziną RMF MAXX. Koniecznie bądźcie z nami. Aha, no i przy okazji będziemy mieli dla was tutaj na YouTubie niespodziankę, więc dajcie nam suba.
RMF MAXX.